Dzień dobry Państwu. Dzisiaj sobie siedzimy razem z Jakubem Sikorskim, radcą prawnym. Jestem adwokatem, doradcą podatkowym. Sobie dzisiaj porozmawiamy na temat przekształceń, tak? A szczególnie w kontekście naszego nowego ładu, a także ostatnich zmian w przepisach, ponieważ, jak doskonale wiemy, znacznie ucierpiała atrakcyjność spółek komandytowych. Zaczynając od spółek komandytowych. Na co je teraz przekształcić, skoro spółki komandytowe są podatnikami podatku CIT, a wcześniej nie były, gdzie de facto w praktyce grozi tam podwójne opodatkowanie, oczywiście nie w każdym przypadku, ale może nie będziemy wchodzić w takie szczegóły. Co zrobić, jeżeli mówimy o działalności nie za dużej, obarczonej niewielkim ryzykiem, ale jednak dochodowej? Na co byś przekształcił spółkę komandytową w takim przypadku?
Tak, tutaj mamy do czynienia z opodatkowaniem podmiotu, który nie jest osobą prawną, podatkiem od osób prawnych, co jest już samo w sobie absurdem, więc od tego roku niestety spółki komandytowe są podatnikiem podatku CIT. Jeśli chodzi o przekształcenia, no najwięcej przekształcamy w spółki jawne. Jeżeli to jest nieduża działalność obarczona niedużym ryzykiem, więc wspólnicy mogą wziąć na siebie jakby tą odpowiedzialność osobistą i przekształcamy w spółkę jawną, która póki co nie jest podatnikiem tego podatku.
Tak, bo w takim przypadku de facto spółka jawna nie jest podatnikiem podatku dochodowego, jest podatnikiem podatku VAT oczywiście, ale jakby VAT teoretycznie jest neutralny, w praktyce nie zawsze, ale z reguły jest neutralny, tak powinno przynajmniej być, bo nie każdy VAT można odliczyć. Ale jakby jeżeli chodzi o spółkę jawną, no to zaleta by była taka, że płacą wspólnicy spółki jawnej podatek 19% do miliona złotych, pamiętajmy o tym. Powyżej miliona złotych płacimy dodatkowe 4% podatku solidarnościowego. Majątek spółki dalej jest majątkiem spółki, ponieważ teraz majątek będzie należał do spółki jawnej, nie komandytowej. No ale w kontekście Nowego Ładu, czy to jest takie atrakcyjne, biorąc pod uwagę spółkę z o.o., dlatego że patrząc na ostatnie zmiany, teoretycznie ma zostać 4,9% składki zdrowotnej, tak? Wcześniej była składka ryczałtowa, odliczana od podatku prawie w całej wysokości. Ona nie była jakimś mocnym ciężarem ekonomicznym, a teraz w przypadku takiego dużego dochodu, załóżmy na wspólnika typu powyżej miliona złotych, to wspólnik zapłaci tak, 19% podatku do miliona złotych, powyżej miliona złotych zapłaci 4% dodatkowo, podatek solidarnościowy, ale oprócz tego od całej kwoty dochodu będzie musiał płacić 4,9% składki zdrowotnej, która ma być od podatku nieodliczalna. Jeszcze nie wiemy, czy będzie w kosztach, tak? Nie wiemy tego.
Zakładamy, że też będzie wyłączenie. W takim przypadku opodatkowanie będzie wynosiło prawie że 28%. I teraz pytanie, czy ta spółka jawna jest taka atrakcyjna, jeżeli spółka z o.o., tak, z ograniczoną odpowiedzialnością do 2 milionów euro jest podatnikiem CIT-u oczywiście, bo to osoba prawna, ale ten CIT wynosi 9%, a dywidenda 19%. Czy to wtedy jest korzystne?
Tak, no tutaj mamy 19, 9 plus 19, czyli 28%, no ale zyskujemy tą ograniczoną odpowiedzialność.
Dokładnie.
W przypadku większych kwot i większego ryzyka biznesu na pewno bardziej opłaca się założyć bądź przekształcić się w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. No i tutaj też pamiętajmy, no nie jest to jakaś porażająca kwota w skali większego biznesu, ale uczestnictwo w spółce jawnej jest tytułem do ubezpieczenia społecznego, czyli do ZUS-u, a w spółce z o.o., pod warunkiem oczywiście, że jest to spółka dwu bądź więcej osobowa, tutaj nie mamy ZUS-u.
Ale zobaczmy właśnie jedną rzecz. W spółce jawnej wspólnicy odpowiadają całym swoim majątkiem, czyli nawet przy takim biznesie bezpiecznym, przy jakiejś sytuacji niespodziewanej, tragicznej, tak, zdarzeniu losowym, można ten majątek utracić, tak, w taki sposób, że jakiegoś kontaktu się nie wywiążemy, który był obarczony małym ryzykiem, ale załóżmy, że coś się wydarzyło. A w przypadku spółki z o.o. jednak ta odpowiedzialność wspólników jest w wysokości kapitału zakładowego. Jeżeli chodzi o zarząd, to oczywiście zarząd ma odpowiedzialność z wielu tytułów, bo trzeba to powiedzieć może dla naszych tutaj widzów, że to jest przede wszystkim odpowiedzialność za podatki, artykuł 116 Ordynacji podatkowej. Jest kwestia odpowiedzialności z tytułu składek na ubezpieczenia społeczne od pracowników. Jest bodajże artykuł 33 ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych. No i artykuł 299 Kodeksu spółek handlowych, że generalnie pamiętajmy, że zarząd spółki odpowiada solidarnie ze spółką, jeżeli egzekucja dowodowa spółki jest bezskuteczna. Ale w przypadku spółki z o.o. mamy tą zaletę, że jeżeli w odpowiednim czasie złożymy wniosek o ogłoszenie upadłości, albo na przykład rozpoczniemy postępowanie restrukturyzacyjne, no to jest przesłanka egzoneracyjna, która nam wyłącza tą odpowiedzialność. To jest niesamowita zaleta tejże spółki. Ja uważam, nie wiem jak ty uważasz, ale spółka kapitałowa jest świetnym wehikułem do pozyskiwania potencjalnych inwestorów, prawda? No bo w spółce jawnej mamy ogół praw i obowiązków, no możemy tam sprzedać ogół praw i obowiązków, możemy zmienić umowę spółki, też to się da zrobić, ale w spółce kapitałowej wydaje mi się, to jest po prostu chyba bardziej korzystne, tak?
No mówiłeś o ryzyku, no nie trzeba daleko wybiegać w przeszłość. No mieliśmy i mamy pandemię koronawirusa, więc to było takie zjawisko, którego totalnie nie mogliśmy przewidzieć i tutaj w przypadku spółki jawnej i jakichś problemów, lockdownów, No całe ryzyko jest na wspólnikach.
Na przykład dobra restauracja. Przed lockdownem ryzyko niewielkie, dużo klientów, przy lockdownie bardzo wysoki czynsz, pracownicy, brak przychodów, bo tylko na wynos, a restauracja była luksusowa, załóżmy. To w takiej sytuacji w zasadzie nie miał szans właściciel restauracji przewidzieć takiej sytuacji, że nagle mu zamkną biznes na wiele miesięcy.
Wiadomo, jakiś pożar, powódź, wszystko można się ubezpieczyć, a pandemia to takie zjawisko, nikt tego nie przewidywał, więc tutaj no, spółka z o.o.
Tak. Od pandemii się nie można ubezpieczyć.
byłaby dużo, dużo bardziej korzystna ze względu na to, że w przypadku takich wydarzeń, no, we współpracy oczywiście z prawnikami, z księgowością można stwierdzić, w jakim momencie trzeba złożyć wniosek o ogłoszenie upadłości i uwolnić się od tej odpowiedzialności cywilnej.
Oczywiście, że tak. Ale pociągnijmy dalej temat. Wiadomo, jeżeli mam mały biznes w miarę bezpieczny, to spółka jawna wydaje się cały czas najbardziej opłacalna, szczególnie dla tych osób, którzy <laughs> nie lubią płacić podatków, tak? Ale mamy większą działalność, tak? Chcemy mieć spółkę z o.o. No i mówimy o przekształceniach. I nagle się okazuje, że działalność nam wychodzi naprawdę świetnie, tak? Idzie to w dobrym kierunku. Spółka ma dziesiątki milionów obrotu złotych, załóżmy, wiele milionów dochodu, płaci wprawdzie 19% podatku tego CIT. Wspólnicy wpłacają dywidendę częściowo, załóżmy, żeby mieć kasę czy tam środki na inwestowanie, dalszy rozwój. No i de facto tak naprawdę płacą kolejne 19% z dywidendy. Ale to jest duży biznes, to jest duży obrót i pojawia się inwestor zewnętrzny, jakiś fundusz inwestycyjny. To wydaje się, że w takim przypadku warto by było przekształcić spółkę z o.o. w spółkę akcyjną. I to trzeba zrobić, Jakub, bo wiemy generalnie, co trzeba zrobić, ale wytłumaczmy może naszym tutaj słuchaczom, jakie trzeba czynności podjąć, żeby przekształcić spółkę z o.o. w spółkę akcyjną.
W spółkę akcyjną bądź od 1 lipca tego roku prostą spółkę akcyjną, która jest, wydaje się, jeszcze bardziej korzystna i atrakcyjna dla inwestorów, bo to wejście inwestora będzie łatwiejsze.
Po startupy najlepsza, powiedzmy. Tak, tak. Bardzo proste, tak.
No jeśli chodzi o przekształcenie spółki z o.o. w spółkę akcyjną, no na pewno nie jest to proces łatwy, ale jest do przeprowadzenia w paru, powiedzmy, krokach. Na pewno niezbędna jest współpraca prawników z działem księgowym.
No i doradcami podatkowymi.
Oczywiście.
Bo przepisy są trochę sprzeczne, prawda, między kodeksem spółek handlowych na przykład, a ustawami podatkowymi. Czasami nie do końca wiemy, jak to zrobić dobrze.
Często tutaj właśnie przy procesach przekształceń, czy połączeń, czy podziałów spółek mamy tutaj w GLC bardzo żywe dyskusje właśnie pomiędzy nami, prawnikami, doradcami podatkowymi, księgowością.
Tak, to prawda.
Zawsze biegły rewident też czasem ma inne spojrzenie, inne zdanie na jakiś temat, także te przekształcenia nie są takie jednoznaczne, ale zawsze jest parę kroków, tak?
W pierwszej kolejności trzeba sporządzić sprawozdanie finansowe. No, ta wycena spółki to jest pierwszy taki najważniejszy krok, tu jest naprawdę bardzo duża rola działu księgowego.
I też kontrowersyjna sprawa, tak? Pytanie, jak to wyceniać, czy według tej aktywów netto, archaiczny to kompletnie przepis, czy na przykład według wartości godziwej. W jaki sposób można wycenić majątek? Taka ciekawostka dla widzów, że tak naprawdę wartość według aktywów netto, czyli wartość, można powiedzieć, taka typowa w księgach występująca, no nie zawsze odpowiada wartości rynkowej, a najczęściej nie odpowiada. I pytanie teraz, jaką spółka będzie przedstawiała wartość po wycenie, tak?
No niestety,
Czy tak można wycenić według wartości godziwej?
kodeks spółek handlowych podaje wprost wartość bilansowa, tak?
Tak.
Ale no pojawiają się już głosy, że podanie tej wartości bilansowej w planie przekształcenia jest obowiązkowe, ale nie oznacza to, że nie można również wycenić spółkę według tej wartości godziwej, tak? Tylko czy potem można obliczyć wartość tych udziałów akcji w oparciu o tę wartość godziwą. Już no, widziałem takie postulaty nawet w prestiżowych czasopismach prawniczych, że ta wartość bilansowa w ogóle nie odpowiada wartości spółki i trzeba raczej iść w kierunku.
To jest nieżyciowy przepis kompletnie, tak?
Dokładnie, no bo bilans bilansem, ale są inne wartości spółki, tak? Jest metoda dochodowa.
No chyba oczywiście, no ale fakty są takie, że powinno być obowiązkowe tutaj badanie, w mojej ocenie, wyceny spółki w takim przypadku, tym bardziej, że profesjonalny podmiot niezależny, czyli biegły rewident, musi się pod takim badaniem planu przekształcenia podpisać, przecież to dodatkowo można byłoby wycenę zrobić. No ale wiadomo, no, mamy spółkę akcyjną po przekształceniu, czy prostą spółkę akcyjną, inwestorzy mogą łatwo przystąpić, możemy taką spółkę na giełdę wprowadzić, mamy duży podmiot profesjonalny, który może pozyskiwać kapitał. Ale cofając się jeszcze, tak powiedzmy na koniec, osoba fizyczna. Czasami to widzimy u naszych klientów. Osoba fizyczna ma duży majątek prywatny, no bo, a oprócz tego ma duży majątek firmowy, który de facto jest cały czas jej majątkiem, no bo ten majątek jest jeden, jakby i prywatny czy firmowy. I nagle ta osoba fizyczna zaczyna się bać tej odpowiedzialności, nie ma wprawdzie wspólników. Wydaje się, że w takim przypadku trzeba by było rozdzielić majątek prywatny, taki typowo prywatny od majątku biznesowego, firmowego i przekształcić tą działalność, co najmniej w spółkę z o.o., prawda? Zapłacić te trochę wyższe podatki, ale jednak mieć te bezpieczeństwo, a przy okazji dokonać ochrony majątku, bo w takim przypadku przekształcenie jednoosobowej działalności w spółkę z o.o. na przykład, no taki miałby skutek, taki miałby cel, prawda? Jak uważasz?
Znaczy, no moim zdaniem prowadzenie jakiejś chociażby trochę większej działalności w formie jednoosobowej działalności gospodarczej to jest no, trochę jazda bez trzymanki. Przekształcenie w spółkę kapitałową jest takim podstawowym pierwszym krokiem do sukcesji przedsiębiorstwa, tak? Parę lat temu ustawodawca dostrzegł ten problem i mamy zarządcę sukcesyjnego, taką instytucję, ale dalej to nie rozwiązuje problemów z dziedziczeniem firmy.
Tak, tak.
Jeśli mamy spółkę z o.o., spółkę akcyjną, prostą spółkę akcyjną, możemy zrobić, nie wiem, zapisy windykacyjne, przekazać spadkobiercom udziały w tym biznesie jakby W bardzo prosty sposób. No, w przypadku jednoosobowej działalności ten proces dziedziczenia jest no, znacznie utrudniony i też jakby ta ciągłość biznesu jest zagrożona, tak? Ponieważ spółka jest oddzielnym bytem, może prowadzić działalność, a w przypadku śmierci jednoosobowego przedsiębiorcy no, wygasają wszystkie pełnomocnictwa. Wygasa pełnomocnictwo do konta w banku, księgowy, nie ma już podstawy do korzystania z konta w banku, kadry de facto nie mogą zrobić przelewu na wypłaty i ten biznes bardzo łatwo może upaść.
Czyli podsumowując naszą rozmowę, powody przekształceń mogą być różne, począwszy od pieniędzy, czyli podatków tak naprawdę, poprzez pozyskanie inwestorów, ich łatwość pozyskania, czyli mówimy tu o spółkach kapitałowych, także dochodzimy do kwestii sukcesji przedsiębiorstwa. Tozależy od tej działalności jakby właścicieli, tak, w którym kierunku pójdą, ale od tego jesteśmy my, żeby im to wytłumaczyć, nie tylko od strony takiej prawnej, ale także od strony biznesowej, bo czasami ta strona biznesowa ma fundamentalne znaczenie przy przekształceniu, a nie tylko otoczenie prawne. I wydaje się, że taka nasza współpraca właśnie pomiędzy adwokatami, radcami prawnymi, biegłymi rewidentami, doradcami podatkowymi oraz księgowością jest optymalna w takim zakresie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.